Jest to miejscowość najbardziej wysunięta na południe. Wróć, to żaden kemping. Jest zamknięte na kłódkę wjazd. Mogliby odświeżyć tą mapę, fajnie by było. A tu w oddali te wysokie szczyty to dwunastu stopni o godzinie ósmej. Czekaj, trzeba pokazać. Jest dwanaście? Jest dwanaście.
O dziewiątej, o ósmej rano.
Ósmej rano, no. O ósmej. Co mówiłem? A, no, wróć. I tym akcentem <laughs> kończymy odcinek. <laughs> Po spędzeniu na dziko pierwszej nocy w Hiszpanii do miejsca docelowego zostało nam około siedemset siedemdziesiąt kilometrów. Postanowiliśmy dojechać tam na strzała. Miejsce docelowe to miejscowość Fuengirola. W tej miejscowości mamy rodzinę, którą chcieliśmy odwiedzić i spędzić z nią weekend. Dlatego zależało nam, żeby dojechać w piątek po południu. Takie były plany i tego się próbowaliśmy trzymać. Udało się, bo dojechaliśmy tam na godzinę osiemnastą. Jadąc tą trasą, spotkaliśmy na odcinku drogi między miejscowością Lorca a Granada krajobrazy, które bardzo mocno przypominały nam Stany Zjednoczone. Nic nie było, tylko pustkowie, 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 a od czasu do czasu tylko były przy drodze małe stacje paliw. I nie wiem, czy zwróciliście uwagę, oglądając ten kawałek filmu, że ruchu w ogóle nie ma. Dosłownie jak w Stanach Zjednoczonych. Nagle na horyzoncie pojawiły się góry pokryte śniegiem.
Nie wiem, czy to widać, może nie, ale widok jest nieziemski na żywo.
Zabraliś, zabrałaś na, spakowałaś mi narty?
No, na pewno. Już, już się nie zmieściły.
To pasmo górskie Sierra Nevada w Górach Betyckich, w południowej Hiszpanii, w Andaluzji. Jego długość wynosi około stu dwudziestu kilometrów, a szerokość około czterystu kilometrów, a powierzchnia to dwa tysiące kilometrów kwadratowych.
Tak jak mówiłem wcześniej, do miejscowości Fuengirola dojechaliśmy w piątek około godziny osiemnastej. Tego etapu naszej wycieczki nie nagrywaliśmy zbyt dokładnie, ponieważ cały ten czas weekendowy w tej miejscowości spędzaliśmy razem z rodziną. Po weekendzie spędzonym z rodziną udaliśmy się do miejscowości Tarifa. Miasto to jest najbardziej na południe wysuniętym miastem kontynentalnej Hiszpanii. Znajdujący się tam na południu przylądek Punta de Tarifa to najdalej wysunięty na południe punkt lądowej Europy. Zostało tam nam jakieś sto trzydzieści kilometrów, żeby dojechać, a więc lecimy.
Witam, siemanko, w kolejnym odcinku naszej wyprawy kamperem po Hiszpanii. Jesteśmy w miejscowości Tarifa. Jest to miejscowość najbardziej wysunięta na południe, na Półwyspie Iberyjskim, czyli w Hiszpanii. Eee, no i co? Zaraz się zbieramy, eee, idziemy nad samą wodę zobaczyć Afrykę. Oglądajcie nas dalej. Jeszcze przed tym, eee, przed tym jak pójdziemy na ten spacerek, to pokażę Wam, na jakim kempingu jesteśmy. Wróć, to żaden kemping, po prostu parking. Fakt, fakt płatny, drogi jak cholera, bo piętnaście euro za dobę. E, nazywa on się, już czytam, Area de Caravans de Tarifa. On jest e, bardzo blisko właśnie tego cypelka. Oczywiście kampery stoją, widzę tutaj za płotem e, i, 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 i parkują. O, tam nawet widać, zaraz Wam pokażę. Cały rządek kamperów też stoi za free. Ale my się zdecydowaliśmy jednak tutaj chyba bardziej, myślę, że bezpiecznie. E, co dziwne jest na tym kamper parku, to że zlewnia, pobór wody i W C chemiczne jest tutaj, ale zobaczcie, jest zamknięte na kłódkę wjazd. I nie wjedziemy, nie zlejemy ani wody, ani nabierzemy wody, ani nie wyrzucimy toalety chemicznej. A tak jak widać, on jest otwarty w tych godzinach. Także tak to wygląda. I mówiłem piętnaście euro, jeżeli chodzi o dwadzieścia cztery godziny tego kamper parku.
Tutaj jest wjazd, my się ustawiliśmy tutaj tyłem na razie do słońca. Za mną jest poł- yy, południe, przed nami mamy północ. Także, żeby nam słoneczko nie świeciło w czółko, niestety ciepło jest. Nie spojrzałem ile, ale nie jestem w krótkim rękawku. Krótki, krótkie spodenki. E, nie jest gorąco, ale w słońcu jednak e, przez szybę się nagrzewa kamper. Dosłownie pięćdziesiąt metrów od tego park placu jesteśmy na promenadzie. Puściutkiej promenadzie w miejscowości Tarifa. Charakterystyczny, wysunięty punkt Europy mamy tam. No i co? No i co? I tu wieje, nie? Wieje.
Bez sensu było się czesać.
No, a tam na wprost mamy Afrykę.
Nie chcesz tego?
Luśka je śniadanie.
To co chciałaś, ale smaczkę już zjadłaś. Chcesz smaczkę tym razem, tak?
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface.
Kamera tego nie oddaje niestety.
And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? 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 Will I slowly lose my mind?
Nie wiem, czy będzie widać, jakie wysokie są te fale.
Buty.
Lost in your maze, stuck in your gaze.
No i wchodzimy.
How can I get out? I'm out of time to make you mine. Baby, show me how. Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind?
Mogliby odświeżyć tą mapę. Fajnie by było. Koniec. Dalej nie wejdziemy. Zamknięte. Isla de Palomas, dosłownie Wyspa Gołębi, to wyspa położona naprzeciwko miasta Tarifa, na południowym krańcu Punta de Tarifa. Od tysiąc osiemset ósmego roku wyspa połączona jest lądem stałym groblą. W latach trzydziestych dwudziestego wieku do dwa tysiące pierwszego roku na wyspie mieściła się baza wojskowa. Obecnie teren nie jest dostępny dla zwiedzających. Wcale bliżej już Afryki nie będę z buta.
I never listen to the words you say. Oh no, I never look your eyes of sorrow. I never listen to your cries of pain. You get the love and I don't care. I'm sometimes foolish and so vain. Oh no, I never told you that I love you. When all you did, you took from me. But honey, if you ever leave me, I'll never make it up, okay? Oh no, oh no.
Oh no. I never leave you anyway. I never ever let you go. Oh no, I never care about the rain. So forgive me if I can say, yeah, yeah. I never ever let you cry. I never ever let you cry. I never stop to let you try. I never stop to let you try. I never ever let you go. Oh no, I listen to the words you say. I give you all my heart and pray. Yeah, yeah.
Tu mamy Europę, Hiszpanię,
I never stop when I'm away. I never stop for you, my babe. Oh no, I never stop to let you.
a tu w oddali te wysokie szczyty to Afryka. Spadamy?
Spadamy.
Spadamy. Nie zdążył. Następna. O, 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 też nie. Może teraz mu się uda. Aaaa, piękna fala, ale niestety. Tutaj mamy port, kolejeczkę na prom. Można zobaczyć, jakie są numerki rejestracyjne tego Mercedesa. No. Do Maroko płynie. A tam mamy promik. Czyli prom Tarifa Tanger w Maroku. Tutaj mamy lokalne knajpeczki dla lokalsów.
So loud. I just want a little bit of peace and quiet.
Myślę, że dla turystów trochę też.
Dla turystów też? Możliwe.
Give me a sense of direction. Give me some time for
Ale więcej tu lokalsów siedzi.
No bo dzisiaj niedziela.
Cause I need to keep on going. I need to keep on going. I need
Dobra, to idziemy kupić bilety i wjeżdżamy na prom.
Don't give me what I want. Just give me what I need.
Nie tym razem.
I'd give anything, anything to be free. Don't give me what I want. Just give me what I need, and I'll be out of your way. Give us a sense of direction.
Przynajmniej normalnie, nie? Nagrywam i przechodni przechodzili, opuścili, opuszczali głowę. Chodzimy sobie, chodzimy sobie, ale taki,
Going, 'cause I need to keep on going.
takie coś
To be a forward
to by człowiek kupił, nie? Ja pierdykam. Brudna szyba. Zobaczcie, co znalazłem.
Ooh, I've been lost.
Lotnisko dla helikopterów.
Wanna be found.
<coughs>
Ooh, I've been lost. I just wanna be found. Give me a sense of direction.
Najgorsze, że nie ma zejścia, muszę wracać z powrotem.
Give me some time for introspection.
Tam stoi nasz kamperek.
Give me a sense of direction. Give me a sense of direction. Give me a sense, give me a sense, give me a sense of forward motion. 'Cause we need to keep on going. 'Cause we need to keep on going. We need to be forward thinkers.
Kolejny dzionek. Hej. Z Tarify już żeśmy wyjechali. Z Tarify. W miejscowości Tarifa. Mówię na nią Tarifa. Wyjechaliśmy. Jedziemy teraz w stronę Gibraltaru. Natomiast nie wiem, czy e, wjedziemy tam celiną długą. Jest znowu już jakiś parking nam znaleźliśmy na aplikacji. E, za kolejne piętnaście euro za dobę. Ale no bez sensu, żebyśmy tam stali dobę. Także będziemy coś kombinować, żeby gdzieś indziej się zatrzymać. E, a teraz stanęliśmy na punkcie widokowym na trasie między Tarifą a Gibraltarem. Zobaczcie sobie. Nie wiem, czy będzie widać, bo słońce i generalnie pod nami chmury. Na punkcie widokowym nie zabrakło super sprzętu.
Dojechaliśmy. Jesteśmy na Gibraltarze. Jesteśmy tu. Tutaj wjechaliśmy. Toaleta, nie kibel. No drzewko niczego sobie. Słuchajcie, przejechaliśmy granicę. Jesteśmy w Anglii na Gibraltarze, a teraz jesteśmy na, na środku pasa startowego.
W środku pasa startu.
Uważaj, bo skrętu szyi dostaniesz na tą skałę. Do granicy mamy angielskie drapacze, gibraltarskie drapacze chmur. Jedziemy pod lotniskiem tunelem dla pieszych i dla rowerów. Słuchajcie, jedziemy w tunelu. W takim żywym tunelu.